Idę sprawdzić, czy już jest decyzja jurorów. Widzę, atmosfera jest ok. To jest rozprężenie, luz.
Justyna jeszcze powinnam na sam koniec powiedzieć dziękuję.
Znamy już decyzję?
Dziękuję.
Chyba tak, Ewa wie najlepiej, bo ona liczy.
Tak.
Kto?
Już, a mogę wam powiedzieć?
Tak, bo nikt Nie słyszy.
tak? Jak nie słyszy? Tu nagrywacie, tu nagrywacie, jak nikt nie słyszy?
Zostawiliście otwarte drzwi, no bardzo ładnie, tak, i nagrywajcie.
Aha, dobrze.
Jezu, jakie nerwy, po co ten stres? Co słychać?
No w sumie świetnie, tylko troszkę gorąco.
To siemanko, jesteśmy Bydło TV.
Taka ekipa. Pomysł jest dosyć prosty. Chcemy nagrywać sondy uliczne, które by były w interakcji z obywatelami, widzami.
Tak. Przyznam szczerze, że takich rozmówców to ja jeszcze nie miałam.
No my też nie mieliśmy takich. Nie spotkałeś nikogo, kto by farbował włosy? Nie wiem, facetów, może właśnie szczególnie facetów.
Dennis Rodman.
Nie, znam tylko łysego jednego.
Abstrachuje.
No. Ale znam dziewczyny, które farbują
Ale tolerujesz to, żeby tak farbować włosy u facetów, czy to uważasz za jakieś pedalskie, czy jakieś takie dziwne?
Nie, jak lubią, to spoko.
No i na razie tyle.
Dobrze, dobrze.
Kochani,
Mniej więcej już znamy wszystko.
Bo tutaj się Łukasz gotuje, a ja was wygonię, zanim on wybuchnie, bo się w tych maskach i tak podusicie. Więc do widzenia. Bydło tam wychodzi tamtędy. Do widzenia.
Jestem chyba
Już są gwiazdami. Oni już są gwiazdami YouTube.
Nie chcę tego nagrywać. Dobrze. Irytuje mnie to, że ci wielcy youtuberzy znani utworzyli pewien pułap na YouTubie, przez który przeciętny mały kanał nie jest w stanie się przebić. Dlatego dobra jest taka akcja jak ta i podobne temu akcje, które są w stanie wspomóc małych youtuberów, pomóc im się wybić, przebić przez tą barierę.
Cześć, masz plecak, czy to znaczy, że masz pomysł na kanał podróżniczy?
Nie, wziąłem później idę.
To dobrze. A jaki masz pomysł?
Mój pomysł? Coś w stylu Jackassa ma zamiar kręcić.
O, i gitara.
Okej, dobra.
Też dodatkowo kanał kulinarny, coś takiego bardziej hardkorowego kulinarnego robić.
Jackass i kulinarny.
Co jest hardkorowego kulinarnego?
Super. Poprosimy próbeczkę takiego
Zrealizuj głupi pomysł jakiś.
Głupi pomysł? A może na pączka jakiegoś może?
Tutaj.
Czy mnie wypełniłeś? Miłością?
Ty to jesteś...
Miłością, tak. Ale nie tak jak myślicie, żeby nie było.
Dobra, dawaj.
Okej.
Po prostu pączka jak się je, to my na przykład zostałem nazwany pączek przez takie jedzenie pączka.
Jesteśmy gotowi. Oh man. Opowiedz teraz, jak już
No i mów.
Opowiedz, tak.
Co w drugim odcinku by było?
Dwa pączki.
No.
Kiść bananów.
Naprawdę?
A w trzecim odcinku byłyby trzy.
A jeżeli Sylwester też tak umie, to nie przejdziesz dalej. Pokazuj.
No.
Uwaga.
On jest na redukcji, on nie może teraz.
O.
Dziękujemy ci bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Sylwester, zniszczyłeś go.
To dla zespołu.
Dajcie mu jakiś talerzyk.
Jak tam było w środku?
Strasznie.
Dzień dobry.
Witam.
Jaki pan ma numerek?
164.
A dlaczego przed panem był numer 166? Gdzie pan był?
Ponieważ miało być 10 minut na osobę, taka wychodziła.
Gdzie pan polazł?
Żeby zjeść obiad.
To my tu bez obiadu siedzimy.
To może my też pójdziemy na obiad teraz?
To chodźmy, To wyjdźmy.
Chodź.
Ja mam tutaj. Ja mam tutaj obiad.
A ja to mam jakieś góralki. Chcesz góralka może?
Tamtędy.
Nie, chodź, coś fajnego zjemy.
Będziemy za
Jaki masz pomysł na kanał? Ciemno, mrocznie, stół tortur.
Chodziłeś, widziałam sobie przed wejściem. To potańczmy razem. Chodź. Co tam u Ciebie grają? Kawiarenki?
Nie, wiesz co, to jest taniec taki bardziej odstresowujący, taki wyzwolić się, wyzwolić ruchy.
Teraz orzeł, robimy orła. A teraz już idziesz, dobra.
Hop!
Nie będę barmanem, ale miło było podrzucać taką plastikową butelką. O. Kto z Was jest uczestnikiem?
Ja.
To po co Ci ta maska?
Bo straciłem kiedyś twarz na wojnie.
Jeszcze raz?
Straciłem twarz na wojnie.
Nazywam się Tomasz Rutkowski. Chciałem przedstawić mój pomysł na kanał, w którym chciałbym podważać mity dotyczące fizjologii, anatomii, promocji zdrowia, fizjoterapii, szeroko pojętej właściwie medycyny, ponieważ część badań naukowych, które powstaje i podważa istniejący jakiś fakt, nie jest dobrze nagłośniona i ludzie długo żyją właściwie z przekonaniem, że to, co robią, jest poprawne, to, co wykonują, jest poprawne, a tak naprawdę nie jest. Przykładem mogą być zakwasy, które tak naprawdę nie istnieją. Chciałbym też wprowadzić takie uproszczone badania naukowe, jeżeli moja uczelnia przystępnie pójdzie z pożyczaniem sprzętu i na przykład pokazywać, jak pracuje mózg dziecka na przykład podczas gry komputerowej. Czy faktycznie dziecko się całkowicie wyłącza, czy jednak się coś tam kreatywnego dzieje w tej głowie?
Według mnie ma osobowość, tylko fajnie, żebyś miał fajną ekipę i fajnie to zrealizował.
No, to jest
Bankowo ci uczelnia pożyczy, oni długopisu ci nie pożyczy długopisu, więc się nie licz na nikogo.
No, będę kombinował, jak mogę.
I tematyka dosyć wykopowa moim zdaniem, więc też
Fajne, fajne.
Dobry temat, fajny pomysł na kanał. Ja tylko mam jeden problem z tym kanałem, mianowicie taki, że niestety mnogość tych badań nigdy nie pozwala powiedzieć coś ostatecznie, tak jak mamy przy okazji przeziębienia, że teoretycznie zimno nie powoduje przeziębienia i taki jest, to jest dla niektórych wow, ale teraz już się pojawiło trzecie badanie, które mówi, że to zimno coś tam jednak robi, więc boję się trochę o merytoryczną część, ale mam nadzieję, że to ogarniesz.
Co się tutaj odbywa?
Gramy w gry planszowe.
Jaką?
Dixit. Wytłumaczyć zasady?
Tak.
Gra polega na tym, że mamy 72 ilustrowane różne karty. Jedna osoba jest narratorem, mówi swoje hasło. W tym momencie reszta uczestników próbuje dobrać karty swoje i zagrać jedną, tak by podpasować pod to hasło. Na przykład teraz padło hasło Hi to Sadam. Sadam był narratorem. My wszyscy musieliśmy dobrać swoje karty, później te karty są tasowane i rozkładane.
Mam pomysł na kanał ginekologiczny.
To by się przydało.
Będę diagnozował choroby.
Cześć. Stań proszę na punkcie, przedstaw się i powiedz. Tak.
Mam na imię Maciek, jestem z Jaworzna, ze Śląska. Jestem studentem Wydziału Radia i Telewizji i mam pomysł na swój kanał.
Wspaniale. Jaki?
Mamy 1606 rok. Dawne Niemcy, województwo dolnośląskie, dzisiejsze Ząbkowice Śląskie. Kiedyś nazywało się Frankenstein. Każdy zna opowieść, nie każdy wie, że gdyby dziś napisać tą książkę, okazałoby się, że bohaterowie są Polakami. Zaraza panująca w mieście została wywołana przez grabarzy tam pracujących. To znaczy wycinali oni części ciał z pochowanych osób, robili z nich proszek, którym posypywali klamki bądź kołatki do drzwi.
Kiedy osoba zatruła się tym trupim jadem, umierała, wiadomo. Nasi grabarze wchodzili, grabili całe miejsce oraz wycinali potrzebne części do ich dalszej pracy.
Powiem tak, przepraszam cię przerwę. Jesteś creepy, znaczy masz taki anturaż, że o takich historiach fajnie opowiadasz. I ta historia mi pasuje, nie bierz się za nic wesołego, bo te historie tak poszarzysz, że wiesz. Także jeżeli będziesz brał się za trupy, groby i takie klimaty straszne, to no to fajnie, fajnie mogłoby to pójść.
Stań na punkcikach, przedstaw się i przedstaw również swój pomysł na kanał.
A więc jestem Szymon Jaskół. Mój pomysł na kanał to chciałbym zrobić vlog, ale nie taki typowy vlog, bo to kto ogląda typowe vlogi? Chciałbym zrobić vlog.
Vlog Mateusz.
<laughs> Od razu się śmiejemy wszyscy, dobra, dobra.
Dobra, nie vloga Mateusza, tylko no zobaczyłbym, co jest teraz ogólnie popularne, co się wokół kręci, wokół czego. No i bym podjął jakiś temat.
Abstrachuje są popularni, opowiedz o nich. Co o nich sądzisz i tak dalej, nie?
Abstrachujki?
Tacy na YouTubie działają.
No już chujki już, no słucham.
<laughs> No, co mam o nich powiedzieć? No, tworzą swoje filmiki
Nie, powiedz, że się kończą.
Kończą się, dokładnie, kończą.
Ale no dobra, słuchaj.
Dobra.
Kończą się.
Tak, no to...
Wyobraź sobie, że to jest już ten twój vlog.
stare filmiki były dość dobre, chociaż ten ostatni filmik z na wakacjami mi się szczerze...
Nie.
Gunwo, gunwo.
<laughs> No dobra, dobra.
Wiesz, że podobno jak się nosi spodnie tak spuszczone, to jest znak dla innych homoseksualistów, że jesteś chętny?
Tak.
A jesteś? To ja się uciekam. Nie.
To jest Urban Legend, patrz.
Ale wiesz, że Właśnie twoje spodnie to oznaczają.
Za dużo na gaga, Sylwek, za dużo na gaga.
Za dużo mi tego dasz, potem będę duży. Będę musiał chodzić jak wapniak na siłka.
Czyli jednak vlog Mateusz, zapętliliśmy się.
Jak podciągniesz portki, to cię weźmiemy. Ale musisz podciągnąć portki.
One są niepodciągane.
Tak?
O.
Dziękujemy ci bardzo.
W Polsce nie ma, znaczy przynajmniej ja jeszcze nie znalazłam kanału, gdzie dupeczka ma fajny wokal, dobrze ogarnia jakiś cover, nagrywa go w dobrej jakości i leci samo.
Dupeczka daje.
Dupeczka. A mamy przed sobą dupeczkę, która potrafi nagrywać dobre covery w dobrej jakości?
No chyba tak. So won't you just give it up, 'cause you don't understand. Give it up, 'cause you don't understand. This world, this time, I feel explode. And it's really nice, but you don't understand. Big it up, 'cause you don't understand, baby. I feel it's falling down. I know I can't cheat. Your crazy world, crazy world, yeah. Sio. Dzięki.
Masz bardzo fajną osobowość i myślę, że to by warto wykorzystać na tym kanale, nie?
Masz też fajną barwę głosu w momencie, kiedy mówisz, nie tylko kiedy śpiewasz.
Powiem ci tak, bo my się obawiamy jednej rzeczy, bo płynie w tobie cygańska krew.
Wapniak! Serio? Powiem mamie.
Podobna.
Odtąd w górę.
Pokaż, jak mamy granaty tą samą.
No. Dzięki, bracie.
Najpierw Rumunia, potem internet.
Brat ci zrobi krosa z brasem.
Gruzja. W ogóle mieliśmy taką akcję, przed chwilą sobie wymyśliliśmy, że nagramy filmik. Ja sobie biorę cekiny, on będzie miał taczkę z gruzem, ja z akordeonem. No, będzie.
Jak w domu, jak w domu.
Dokładnie.
Pierwszą osobą, która zwyciężyła, to numer 198. Brawa.
Czyli kto? 198 nie było takiego numeru. Co? Nie było takiego numeru! To jest wkręta.
It's a prank!
Oh man. Wkręcił się.
Yes. <laughs> Dobra, a tak... Tak, a tak naprawdę pierwszą osobą jest Maciek, Urban Legends. Ale drugą osobą jest Tomek, czyli obalanie mitów medycznych.
Szczególnie cieszy mnie to, że w drugim dniu wygrały dwa kanały poznawcze, które mam nadzieję, proszę Was panowie, będą przekazywały wartościowe, ale z drugiej strony ciekawe informacje.
Wrocław wypadł bardzo pozytywnie, bardzo się cieszę, że odwiedzili nas Ravgor i Wapniak, bo to moi ulubieni youtuberzy.
Liczyłem na to, że Wrocław zaskoczy, nie zaskoczył, do tej pory najbardziej zaskoczyła Warszawa, no ale przed nami jeszcze Poznań i naprawdę mam nadzieję, że wtedy zobaczę coś nieprawdopodobnego.